Dzisiaj właśnie odebrałem swojego nowego Google Pixela, nowy telefon z Argosa. Zapłaciłem czterysta dwadzieścia funtów. Google Pixel. Podobny jak mam teraz, ale mam teraz Google Pixel sześć a, to jest Google Pixel dziewięć a. No, zobaczymy. I tutaj testuję mój nowy telefon Google Pixel dziewięć a. No ciekawe, jak teraz on będzie działał, jak będzie mi fajnie nagrywał um, filmiki na YouTube'a. A teraz nagram coś przednią kamerą, żeby zobaczyć, czy jest e, jakaś różnica.
Latarkę jeszcze jedną, znaczy w sumie to dwie. Baterię sobie zmieniłem.
A teraz um, próbuję, czy wszystko jest ok z mikrofonem, który jest podłączony bezprzewodowo. Tak jak tutaj widać. Ciekawe, czy to będzie jakaś różnica. Mam nadzieję, że jest różnica, po to te mikrofony kupiłem. Zobaczymy, jak to będzie wtedy się teraz działało na mikrofonie. <laughs>
Going to Antwerp. I mean, I, I since I've left Tag Heuer, I've gone to Tag Heuer twice. Day after, and the other day when I went to get your Christmas present. Um, and he wasn't there. The only time he was there was the day after I left. And I went in to see him. I haven't seen him since.
Właśnie jadę się przejechać, zobaczyć, jak się nagrywa nowym telefonem. Tutaj sobie podjadę. Przejadę się, zobaczyć, co się dzieje. Bardzo ładnie się zrobiła pogoda. Tam widać mój balkon z czerwonymi pelargoniami. Zawsze zapominam, jak się nazywają te kwiatki. No to jedziemy. Ale brudne szyby. Muszę wziąć to, wyczyścić. No, jedziemy z czystymi szybami teraz. Piękna angielska jesień się zaczyna.
I tak wygląda zachód słońca Northolt Road, znaczy w Northolt.